Proces technologiczny mamy tak przystosowany, że im to ziarno jest dorodniejsze, większe, ono jest no, jakby później dla nas wydajnościowo znacznie, znacznie lepsze. No, oczywiście ważna jest też kwestia zanieczyszczeń, kwestia wilgotności, no ale jakby głównie jest to gęstość ziarna i wyrównanie tego ziarna. Jeśli tylko rolnikowi będzie odpowiadała nasze warunki kontraktowe i cena, którą proponujemy w danym momencie, dla nas nie ma to znaczenia, skąd taki towar do nas przyjedzie.
A samo czyszczenie, bo to też pokazywał Pan taką też maszynę, która w dosyć ciekawy sposób to robi, bo wydawałoby się, że czyszczenie to jest proces mechaniczny i to prawda, ale no w dzisiejszych czasach można to zrobić w taki sposób bardzo nowoczesny.
Po co robimy to parowanie? Parowanie robimy z dwóch względów, żeby jakby pozbyć się niepożądanych bakterii, które się znajdują gdzieś tam na samym ziarniaku, no a dodatkowo, żeby nawilżyć ziarno, żeby jakby uplastycznić je troszeczkę, żeby później łatwiej było nam zrobić płatki.
Można wyczytać takie informacje chociażby w internecie, że te płatki bio, one wcale nie są takie bio, bo być może tam jest więcej jakichś zanieczyszczeń czy mykotoksyn niż tych klasycznych. Czy to jest prawda? Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale e-pole. Dzisiejszym materiałem kończymy serię o owsie. No i przyjechałem do zakładu Melvit, żeby też pokazać Wam, jak produkuje się płatki owsiane, chociażby takie, ale też wiele innych, praktycznie wszystkie, które na rynku polskim są. Poza tym, że zobaczycie, jak się takie płatki robi, no to też kilka informacji bardzo ważnych w kontekście w ogóle produkcji owsa, czyli jakie parametry są ważne, na co takie zakłady przetwórcze zwracają uwagę, no i kilka, myślę, innych rzeczy, które też Wam się przydadzą, w szczególności tym z Was, którzy o owsie myślą albo owies uprawiają, bo nie wiem, czy wiecie, że uprawiamy w Polsce owies na areale ponad pół miliona hektarów. No i jest to całkiem duży udział, jeżeli spojrzymy na rośliny zbożowe. Najwięcej uprawiamy pszenicy, kukurydzy, pszenżyta, żyta, no i owies jest w takim razie taką rośliną zbożową numer 5. Ale ten areał jest niewiele niższy niż uprawa żyta w Polsce, więc faktycznie no to jest już taki wynik, którym możemy się pochwalić, w szczególności na tle innych krajów Europy i świata. Piszcie Wasze pytania w sekcji komentarzy i przede wszystkim napiszcie mi proszę, czy tego typu materiały pokazujące pewne procesy produkcyjne Was ciekawią, bo to jest trochę inny film niż do tej pory na kanale e-pole mogliście zobaczyć. Miłego oglądania. Panie Robercie, Pan zajmuje się produkcją płatków i całym przetwórstwem od wielu, wielu lat. Jak ten rok, ten sezon, te żniwa w kontekście jakości towaru ocenia Pan na podstawie też i porównaniu do innych lat wcześniejszych?
Trudno jest w tej chwili powiedzieć tak naprawdę, jak będą wyglądały de facto te zbiory, natomiast no jakby my już jesteśmy po częściowych zbiorach na naszym gospodarstwie.
Zebraliśmy już w całości owies ozimy i jesteśmy w trakcie zbiorów owsa jarego. Jakby z naszego doświadczenia, jeśli chodzi o sam plon, możemy powiedzieć, że jeśli chodzi o owies ozimy, jest to gdzieś tam rzędu 6 ton z hektara. Natomiast no, trudno jeszcze ocenić tak naprawdę, co będzie, jeśli chodzi o owies jary. Co do jakości tego owsa, jeśli chodzi o owies ozimy, też nam trudno jest powiedzieć, ponieważ jest to pierwszy rok tak naprawdę, jeśli chodzi o naszą produkcję owsa ozimego. Nie przetwarzaliśmy go jeszcze, czyli jakby technologicznie też nie jesteśmy w stanie ocenić, na ile on jest jakościowo dobry dla nas. Natomiast tak jakby patrząc historycznie, nie jest to owies najlepszej jakości, ale też nie jest tak, ponieważ owies jary, który do nas dotarł, też możemy mieć jakieś tam pewne życzenia co do jakości tego owsa.
A jakie parametry są najważniejsze dla Was? Czyli poza jak gdyby ilością, plonem, na co patrzycie w pierwszej kolejności bardzo mocno?
Znaczy, dla nas jest bardzo istotna gęstość tego ziarna, jest istotne wyrównanie ziarna przed obłuszczeniem, jak zarówno i po obłuszczeniu. Znaczy, wiąże się to z tym, że jakby proces technologiczny mamy tak przystosowany, że im to ziarno jest dorodniejsze, większe, ono jest no, jakby później dla nas wydajnościowo znacznie, znacznie lepsze. No, oczywiście ważna jest też kwestia zanieczyszczeń, kwestia wilgotności, no ale jakby głównie jest to gęstość ziarna i wyrównanie tego ziarna. Także to są takie podstawowe parametry, na które zwracamy uwagę. Myślę, że taką dość istotną rzeczą dla rolników czy też naszych dostawców jest to, że w przypadku, kiedy ziarno jest dorodne, jest dobrej jakości, stosujemy dopłaty do cen, które oferujemy. Oczywiście, jeśli zdarzają się takie sytuacje, że jeśli jakość tego ziarna jest no, niewystarczająca dla nas, nie jesteśmy w stanie z każdego ziarna zrobić płatki, no więc po prostu niestety, ale takie ziarno musimy odesłać.
Owies to jest ten towar, który potrzebujecie w pierwszej kolejności. Macie klientów w całej Polsce, czy macie jakby taką regionalizację bardziej?
Znaczy mamy generalnie klientów w całej Polsce. No, współpracujemy ze wszystkimi sieciami, dużymi sieciami w Polsce, więc jakby no, nasze produkty znajdują się generalnie w całej Polsce, nie tylko na rynku lokalnym.
A pod kątem odbioru od rolników, bardziej w tym sensie?
A, w tym sensie. To znaczy powiem tak, dla nas nie ma znaczenia, skąd dotrze do nas dostawa. Z tego względu, że generalnie to nasi dostawcy dostarczają do nas zboże, my go nie odbieramy od rolników, więc jeśli tylko rolnikowi będzie odpowiadała nasze warunki kontraktowe i cena, którą proponujemy w danym momencie, dla nas nie ma to znaczenia, skąd taki towar do nas przyjedzie.
Spotykamy się dzisiaj, żeby też trochę pokazać i przedstawić ten cały proces powstawania płatków. Z jednej strony on wydaje się dosyć prosty, bo widzimy Ten produkt końcowy, no możemy wyobrazić sobie, jak on przechodzi przez te poszczególne etapy, ale byśmy mogli też pokazać oraz opisać przede wszystkim, z czego te etapy się składają, dlaczego są tak ważne, jakie procesy wtedy występują, no bo z drugiej strony to też jak gdyby może być ciekawe i edukacyjne dla wielu, to co jemy później faktycznie w jaki sposób powstaje poza polem, które jest pierwszym etapem.
Znaczy no właśnie wbrew pozorom, tak jak słusznie Pan tu zauważył, że jest to takie dość proste, ale tak naprawdę ten proces jest dość złożony, czyli zaczynamy począwszy od przyjęcia surowca, czyli badanie laboratoryjne, gdzie oceniamy jakość tego surowca. Następnym etapem jest przyjęcie i jakby skierowanie tego owsa na odpowiedni zbiornik, tak? Gdzie zbiorników mamy, jeśli chodzi o owies tak naprawdę, mamy 5 zbiorników, w każdym po około 1200 ton możemy zmagazynować, więc ten owies, który do nas przyjeżdża, też możemy sobie w jakiś tam sposób już wstępnie posortować. Później trafia on już bezpośrednio na linię produkcyjną, no i tu już jakby zaczynamy taką dokładną produkcję, dokładne czyszczenie tego owsa, ponieważ wcześniej jeszcze jest też oczywiście wstępne czyszczenie, natomiast na tej części produkcyjnej mamy już tylko i wyłącznie dokładne czyszczenie. No, polega to na tym, że pozbywamy się niepożądanych chwastów, jakichś takich elementów, które się mogły znaleźć, pozbywamy się zanieczyszczeń mineralnych, myślę tu o kamieniach, jak wiemy, gdzieś tam z pola mogą się takie rzeczy też trafić. I to jest jakby pierwszy proces czyszczenia. Później mamy sortowanie tak naprawdę, czyli tu już sobie staramy się wystandaryzować, czyli zrobić sobie kalibrację tak jakby tego owsa, żeby następna obróbka była łatwiejsza.
A samo czyszczenie, bo to też pokazywał Pan taką też maszynę, która w dosyć ciekawy sposób to robi, bo wydawałoby się, że czyszczenie to jest proces mechaniczny i to prawda, ale no w dzisiejszych czasach można to zrobić w taki sposób bardzo nowoczesny.
Znaczy tak, zgadza się. Możemy to zrobić w sposób mechaniczny, czyli za pomocą sit i powietrza tak naprawdę, czy jakichś urządzeń dedykowanych do tego. Natomiast też mamy w swojej <laughs> bazie maszynowej, mamy też urządzenia optyczne, gdzie możemy jakby jeszcze dokładniej wyczyścić ten surowiec. Wiąże się to z tym, że tak jak powiedziałem, że czyli robimy zdjęcie jakiegoś tam naszego defektu, którego chcemy się pozbyć z danego owsa. No i wtedy za pomocą kamer po prostu eliminujemy ten defekt, który jest później wystrzeliwany za pomocą sprężonego powietrza i jest to naszym odpadem tak naprawdę. No i to jest jakby ta część czyszczenia. Mamy później część sortowania, jak już wspomniałem, tam kalibrujemy sobie owies. Później jest etap łuszczenia tak naprawdę, czyli tutaj jakby wydostajemy gdzieś tam z tej łuskwiny, wydostajemy ten nasz ziarniak, który następnie jest też sortowany, czyli żeby go sobie też jeszcze skalibrować.
I później trafia do parowania. Po co robimy to parowanie? Parowanie robimy z dwóch względów, żeby jakby pozbyć się niepożądanych bakterii, które się znajdują gdzieś tam na samym ziarniaku. No a dodatkowo, żeby nawilżyć ziarno, żeby jakby uplastycznić je troszeczkę, żeby później łatwiej było nam zrobić płatki.
A w jakiej temperaturze to się dzieje?
To się odbywa w temperaturze powyżej 100 stopni, czyli jakby żeby pozbyć się chociażby właśnie, mówię, tych niepożądanych rzeczy, bakterii, które mogą się tam znajdować. Następnym procesem po jakby już samym gnieceniu to jest proces suszenia, sortowania i tak naprawdę gdzieś już mamy ten produkt finalny, który trafia do zbiorników.
Czyli tak naprawdę no, to jest proces, który trwa. Jakbyśmy mieli tak określić, jak taka też jedna partia przyjeżdża, to ile on zajmuje czasu?
Wydajność takiej linii to jest około 4 ton na godzinę, więc jakby możemy sobie mniej więcej no, policzyć, po jakim czasie gdzieś ten produkt się znajdzie jako w formie płatka. Chociaż tak naprawdę to też nie jest do końca tak. No, tak jak powiedziałem, to jest jakaś nominalna wydajność. W zależności od tego surowca też jaki trafia, trafia różny surowiec, ponieważ dopuszczamy też jakieś pewne odstępstwa od jakości, to też może się on wydłużać, także on może być zmienny. Rok do roku nie jest równy, to jest pierwsza sprawa, tak? Mamy, gdzie jest bardzo dobrej jakości, tak jak można powiedzieć o roku poprzednim, gdzie owies był naprawdę bardzo dobrej jakości. Teraz zobaczymy tak naprawdę, dalej czekamy na to, co będzie.
A jak to wygląda, gdybyśmy mieli porównać produkt końcowy typu no, płatki owsiane takie zwyczajne od płatków bio? Bo można wyczytać takie informacje chociażby w internecie, że te płatki bio one wcale nie są takie bio, bo być może tam jest więcej jakichś zanieczyszczeń czy mykotoksyn niż tych klasycznych. Czy to jest prawda, czy jak gdyby faktycznie to trochę taki fake?
Uważam, że jest to, znaczy prawdą jest to, że jest to rzeczywiście produkt ekologiczny. My, tak jak wspomniałem jeszcze wcześniej, też przed dostawą owsa ekologicznego przeprowadzamy badania. No, mamy urządzenie, na którym jesteśmy w stanie sprawdzić zawartość pestycydów w danej dostawie. No oczywiście jakby rolnik też przed dostawą, czy dostawca musi się okazać certyfikatem, czyli jednostka nadrzędna też go już wcześniej certyfikowała, więc jakby takie wstępne zapewnienie mamy, że jest to produkt owies ekologiczny, no ale my jakby swoją drogą tak czy inaczej każdą dostawę, która do nas przyjeżdża, badamy pod tym kątem. Jeśli coś nie spełnia wymagań, czy powiedzmy mamy jakieś podejrzenia, coś gdzieś nam się nie zgadza, takiego towaru po prostu nie przyjmujemy. Czyli jakby to, co Państwo gdzieś tam widzicie na półkach, czy i jest to z deklaracją, że jest to produkt ekologiczny, to rzeczywiście jest to produkt ekologiczny. Badamy w owsie ekologicznym mykotoksyny, czyli pod tym kątem też jakby zabezpieczamy się ze względu na to, że produkt, który finalnie znajduje się na półkach, ma dość długi okres przydatności, czyli jakby na etapie przyjęcia musimy wykluczyć to, no żeby te mykotoksyny nie rozwijały nam się na etapie późniejszym, gdzie ten produkt będzie na półkach.
Jeżeli chodzi o halę pakowania, to też to, co zwróciło moją uwagę, to to, że tutaj ten proces jest bardzo zautomatyzowany, prawda? Że jak gdyby mały zasób ludzi pracuje akurat na tym też etapie.
Czy to jest faktycznie coś, co już u Was działa od dłuższego czasu, czy weszliście dopiero w taki segment automatyzacji? Jak to się sprawuje?
Ta część produkcyjna, o której przed chwilką opowiadałem, czyli o samej produkcji płatków, jest no, od samego początku mocno zautomatyzowana. Wszystkie urządzenia, które gdzieś tam mamy na liniach produkcyjnych, są oczujnikowane, żeby jakby wyeliminować jakiś błąd ludzki i żeby ten proces był płynniejszy. Tak? Natomiast jeśli chodzi o część konfekcji, wcześniej mieliśmy troszeczkę mniej tej automatyki, czyli gdzieś na końcówkach linii rzeczywiście byliby potrzebni pracownicy, którzy zdejmą to z linii, ułożą na palecie. W tej chwili no, przeszliśmy jakby do kolejnego etapu, żeby jakby tą najcięższą pracę, ponieważ ta praca, czyli ułożenie na palecie i tak dalej, wagowo jest najgorsza, żeby jakby odciążyć też pracowników i tutaj zastosowaliśmy w tym momencie już pracę robotów. Na razie jesteśmy bardzo z tego zadowoleni i myślę, że rzeczywiście jest to jakaś przyszłość.
Też widać w magazynie, że produkujecie tych płatków bardzo dużo. W ogóle Polska jest pod kątem produkcji owsa krajem numer 1 w Europie chyba z tego, co patrzyliśmy w statystykach, piątym na świecie, więc też jak gdyby ten zasób mamy duży, ale wy też jako największy producent w Polsce produkujecie praktycznie chyba wszystkie marki, które w polskich sklepach można spotkać, ale też to, co dzisiaj zauważyłem, że wykraczacie dalej poza tą granicę, bo dzisiaj były jakieś płatki chyba na Portugalię, prawda, produkowane. Jak tutaj w kontekście też tego eksportu wygląda wasz zasób i wasza praca?
Znaczy cały czas rośniemy tak naprawdę. Można powiedzieć, że w tej chwili dostarczamy nasze produkty, nasze płatki do 50 krajów na całym świecie. Z takich egzotycznych krajów na pewno jest to Japonia, gdzieś dostarczamy też do Afryki, no tak jak już tu słusznie Pan zauważył, do Portugalii, Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, no także jest to bardzo dużo, dużo firm i dużo, dużo krajów, do których dostarczamy. No i nasz dział eksportu dalej pracuje nad tym, żeby jeszcze ten eksport mocniej rozwinąć.
A jaki rynek jest taki najbardziej przyszłościowy, gdzie te spożycie faktycznie płatków rośnie?
I wiodącymi rynkami, krajami, na których najwięcej spożywa się płatków, jest to jednak zachodnia Europa, jest to Skandynawia też jeszcze. Natomiast no, myślę, że ten rynek nadal będzie się rozwijał i zresztą no, myślę, że Polska ma jeszcze wiele do pokazania tak naprawdę.
Coś, co mnie bardzo interesuje, bo też moje dzieci płatki owsiane jadły, jak były trochę mniejsze, dzisiaj trochę mniej, bo mają inne smaki, powiedzmy ulubione, ale czym się różnią płatki błyskawiczne od górskich, na przykład w samym procesie produkcyjnym?
Sam proces produkcyjny w przypadku jednych i drugich jest bardzo podobny, ponieważ jedne i drugie są poddawane obróbce termicznej.
Jedne mają tylko, jakby są wyprodukowane z całego ziarna, drugie są po prostu z ziarna krojonego. Także to jest cała tajemnica.
Czyli to, że te płatki błyskawiczne szybciej są gotowe do spożycia, to jest po prostu to, że są mniejsze.
Są mniejsze i jakby ta obróbka termiczna też ma bardzo duży wpływ na to, że jakby no, one już są wstępnie obrobione termicznie, czyli są mniejsze, możemy je szybciej, znaczy szybciej nasiąkają, szybciej możemy je spożyć.
Dzisiaj skupiliśmy się na płatkach owsianych, ale wy produkujecie dużo więcej produktów. Co jeszcze można z logo Melvitu spotkać?
My tak naprawdę w swoim portfolio mamy znacznie większy asortyment płatków, ponieważ produkujemy płatki ryżowe, płatki jaglane, płatki jęczmienne, płatki gryczane. To jest jakby w temacie płatków, natomiast poza tym jeszcze no, mamy produkty jęczmienne, kasze jęczmienne, kasza gryczana, kasza orkiszowa. To są też te produkty, które są w naszym zakładzie produkowane.
Owies to jest ten produkt, ten towar, którego potrzebujecie cały czas dużo, żeby jakby ten cykl produkcyjny był zachowany. A czy jeszcze jakiegoś zboża Wam brakuje, czy innego materiału, który jak gdyby pod cele produkcyjne właśnie jest mile widziany?
Znaczy wiadomo, że różne lata w tym rolnictwie są różne, o tak powiem. Także następnym produktem, który jest też no, w dużym stopniu, na którym nam zależy, jest to jęczmień. Tak? No, jęczmień, orkisz i gryka to są takie cztery podstawowe zboża, które skupujemy i których używamy do własnej produkcji.
Mhm. Czy rolnicy mogą też indywidualnie sprzedać towar do Was?
Jak najbardziej.
Okej, czyli jak gdyby wejść na stronę melvit.com i tam są jakieś numery kontaktowe.
Są informacje, są numery kontaktowe, są wzory kontraktów, na które mogą sobie jakby rolnicy też zerknąć już wcześniej. Są też aktualizowane ceny w danym momencie, czyli też nie trzeba jakby gdzieś tam sprawdzać. Wystarczy wejść na naszą stronę melvit.pl, w zakładce skup zboża mamy pełną informację na temat tego, jakie ceny w danym momencie oferujemy, za które zboża. Dodatkowo też jest jeszcze taka w tej części owsianej, nazwijmy to w ten sposób, jest taka krótka wzmianka, takie ABC owsa, gdzie też można sobie coś tam poczytać, jakie odmiany są preferowane, być może na jakie gleby. Także no taki jeszcze coś tak, w takiej formie można tam zobaczyć.
Okej, to ostatnie pytanie związane bardziej z wartością pokarmów owsianych. Dlaczego warto je jeść? W co są bogate? W jakie składniki?
Płatki owsiane są bardzo bogate w błonnik, zarówno inne minerały. No i co myślę taką ważną rzeczą jest, że no też potrafią obniżyć nam cholesterol. Myślę, że to ma z kolei wpływ na jakieś choroby związane z sercem i tak dalej. Także myślę, że to jest no, zdrowy produkt.
Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Po raz kolejny proszę Was o pytania w sekcji komentarzy, o lajki, o subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnym filmie, bo tak mi się wydaje, że kolejnym filmem zaczniemy już sezon rzepaczany, czyli siewy i tematy związane z tym, jak zasiać, kiedy zasiać i tak naprawdę inne kwestie, które właśnie przy tym procesie siewu są bardzo ważne. Do zobaczenia.